Zostały mi po tobie zdjęcia, przez ciebie wciąż umieram. Nienawidzę kochać, ale powoli to zmieniasz. Nienawidzę zmian, ale ciągle mnie w tym wspierasz. Ciągle cię widzę tam, gdzie cię nawet nie ma. Zostały mi po tobie zdjęcia, przez ciebie wciąż umieram. Nienawidzę kochać, ale powoli to zmieniasz. Nienawidzę zmian, ale ciągle mnie w tym wspierasz. Ciągle cię widzę tam, gdzie cię nawet nie ma. Kocham jedno serce, a nie oba, nie tak jak pewien chłopak. Tyle, że on kochał, a ja nadal kocham. Czuję się jak idiota, bo miałem już nie kochać, a się znowu zakochałem. Niemożliwe, jak to się rozwinęło. Byłem sam, no i ciebie przyciągnęło. Sam już nie wiem nawet, jak ci zaufałem, ale wiem, że jesteś warta. Kochanie, niemożliwe, jak to się rozwinęło. Byłem sam, no i ciebie przyciągnęło. Sam już nie wiem nawet, jak ci zaufałem, ale wiem, że jesteś warta. Kochanie, zostały mi po tobie zdjęcia, przez ciebie wciąż umieram. Nienawidzę kochać, ale powoli to zmieniasz. Nienawidzę zmian, ale ciągle mnie w tym wspierasz. Ciągle cię widzę tam, gdzie cię nawet nie ma. Zostały mi po tobie zdjęcia, przez ciebie wciąż umieram. Nienawidzę kochać, ale powoli to zmieniasz. Nienawidzę zmian, ale ciągle mnie w tym wspierasz. Ciągle cię widzę tam, gdzie cię nawet nie ma. Hej wszystkim, wiem, że wszyscy dużymi krokami czekacie na album, który ma wyjść niedługo. Ale pomyślałem, że nie zostawię was na lodzie i wypuszczę chociaż jeden singiel. Także proszę bardzo, macie czego słuchać.